Upierzenie ptaków od wieków zaskakuje człowieka. Nie bez powodu przez lata piękne, egzotyczne papugi, kanarki czy choćby pawie świadczyły o wysokiej pozycji społecznej ich właściciela. Ale czy nasz kraj również zamieszkują takie perełki? Dziś postaramy się to rozstrzygnąć. Przedstawiam wam listę 10 według mnie najpiękniejszych ptaków Polski. Zapraszam. Ranking otwiera dzwoniec zwyczajny. Ten wielkości wróbla ptak zasiedla całą Polskę, przy czym jest dość liczny. Zdecydowałem się go tutaj umieścić, szczególnie z uwagi samca. Żyje w parkach i śródpolnych zadrzewieniach. Przez całe lato odzywa się charakterystycznym głosem przypominającym dzwonienie. Upierzenie oliwkowo-zielone z żółtymi akcentami na skrzydłach. Często siada na wyeksponowanych miejscach i z uwagi na wygląd bardzo łatwo go dostrzec. Tuż za dzwońcem znalazła się sikora modra, zwana także modraszką. Być może z uwagi na jej bardzo pospolite występowanie nie robi już na nikim wrażenia, lecz niewątpliwie odznacza się kolorowym upierzeniem, co szczególnie pokazuje żółty brzuch i ciemnoniebieska czapeczka. Jest to stały klient zimowego karmnika i bardzo ceni sobie słoninę, tak jak większość sikor. Nie znaczy to, że nie gniazduje w Polsce. Krajowa populacja sięga 1 900 000 par. Miejsce ósme. Jemiołuszka. Według mnie jest to naprawdę ładny i charakterystyczny gatunek. Jej elegancki wygląd podkreśla zaostrzony czub na głowie, jak i idealnie kontrastowe i gęste upierzenie. W naszym kraju nie wyprowadza lęgów, lecz jedynie zimuje. Regularnie zajmuje bezlistne korony drzew w niewielkich stadach, z daleka czasami mylonymi ze szpakami. Ze względu na cieplejsze zimy straciła w Polsce nieco na liczebności, lecz na świecie obserwuje się trend wzrostowy. Miejsce siódme. Tutaj miałem mały problem, którego polskiego kuraka wybrać. Szczególnie zastanawiałem się nad głuszcem, lecz ostatecznie padło na cietrzewia, skrajnie rzadki w Polsce ptak lęgowy. Znajdziemy go na przykład w Karkonoszach i Tatrach. Nie jest globalnie zagrożony, lecz u nas spotkamy tylko około 200 par lęgowych i wspominałem o nim w tym oto filmie. Biorąc pod uwagę piękno, oczywiście mówiłem o samcu. Biały ogon w kształcie liry, duże czerwone brwi oraz czarny metalicznie połyskujący tułów to główne cechy tego ptaka. Pierwszą połowę zamyka szczygieł. Najbardziej charakterystyczna cecha tego ptaka to czerwona twarz. Oprócz tego mocno rzucają się w oczy żółto-czarne skrzydła i jasno-brązowy grzbiet. Dość pospolity letni ptak lęgowy. Dymorfizm płciowy jest słabo widoczny, lecz po wytężeniu wzroku można dostrzec pewne różnice. Mianowicie samice nie mają tak wyraźnej czerwonej głowy jak samce. Wyprowadza dwa lęgi w roku od maja do lipca. Na miejsce piąte zdecydowanie zasłużyła sobie kraska zwyczajna. W Polsce jest jej tak mało, że w momencie nagrywania tego filmu nie mam stuprocentowej pewności, czy jeszcze któraś z 5 par wyprowadziła lęg, ale jestem dobrej myśli. Spory ptak, który nie jest zbyt płochliwy i siada na wyeksponowanych miejscach. W jej upierzeniu znajdziemy w zasadzie każdy odcień niebieskiego, jedynie skrzydła wydają się być wyraźnie brązowe. Im osobnik starszy, tym lepiej widoczne jest piękno piór tego ptaka.
Tuż za podium zdecydowałem się umieścić wilgę. Faktem jest, że nie dysponuje wieloma kolorami w upierzeniu, lecz kontrastowe czarne skrzydła z rażąco żółtym tułowiem mówią same za siebie. Cechy te można przypisać głównie samcu, jak i moim zdaniem piękny głos tego ptaka. Najlepiej posłuchajcie go sami. Wilga, choć nie jest rzadka, to ujrzenie jej jest nie lada wyzwaniem. Często dobrze się maskuje i nie ufa tak naprawdę nikomu, kogo zobaczy. Brązowy medal w moim rankingu zdobywa dudek. Dla wielu może to być zaskoczeniem, czemu ustawiłem mu tak wysoką pozycję. Mianowicie nie można go pomylić z żadnym innym ptakiem. Oczywiście dysponuje wachlarzowatym, rozkładanym w sezonie lęgowym pomarańczowym czubem. Głowa wraz z szyją również są tej samej barwy, natomiast na sterówkach i skrzydłach możemy zauważyć czarno-białe pasy, które szczególnie wyglądają okazale podczas lotu. Miejsce drugie. Zimorodek. Nieliczny, choć też niespecjalnie rzadki ptak lęgowy, szczególnie związany z wodami śródlądowymi, głównie z rzekami i czasami jeziorami. Charakteryzuje się silnie pomarańczowym brzuchem, długim i wytrzymałym dziobem, który jest przystosowany do łowienia ryb oraz przede wszystkim ciemno-niebieskimi skrzydłami i głową. Zimorodek gniazduje w norach na brzegach rzek, gdzie samica przez 20 dni wysiaduje nawet do 10 jaj. Rekompensuje to słabą przeżywalność zimorodków. Wiele młodych ginie z braku doświadczenia w polowaniu lub po prostu z ataku drapieżnika. Na samym szczycie rankingu mógł znaleźć się tylko jeden ptak. Oczywiście chodzi o żołnę. Nie ma w zasadzie czego ukrywać. Ptak ten w porównaniu do wszystkich polskich gatunków dysponuje najlepszym upierzeniem, które prędzej skojarzylibyśmy z Afryką lub z egzotycznymi lasami niż z Polską. Jednak żołna skutecznie zwiększa swoją liczebność w całym kraju, choć nadal jest nieco trudna do obserwacji. Poluje na osy, rzadko na pszczoły, a zapewne zdołałaby także zjeść szerszenia. Osobiście mam nadzieję, że chociaż ona w małym stopniu zrekompensuje nam niemalże utraconą kraskę i jest to bardzo prawdopodobne. I tak właśnie skończyliśmy moje top 10 najpiękniejszych ptaków Polski. Chętnie posłucham też waszych propozycji. Wy także zróbcie swój ranking i dajcie mi znać o nim w komentarzach. A pamiętajcie, że ja zawsze wszystkie czytam. Warto by było także wyjaśnić, czemu nie pojawili się bażant i mandarynka. W końcu są także niesamowicie barwne. I oczywiście się z tym zgadzam. Jednak mandarynka nie jest rodzimym ptakiem i dopiero od niedawna u nas gniazduje, ponieważ wiele osobników uciekło z hodowli. Kwestię bażanta rozstrzygnął ten sam powód, chociaż on jest już w Polsce prawie 500 lat i nie byłoby grzechem go dodać do tej listy. Tak jak mówiłem, sami napiszcie, które gatunki są najpiękniejsze, a to już wszystko w tym filmie. Widzimy się w kolejnym odcinku, zachęcam do sprawdzenia oferty wspierających, pozdrawiam i cześć!